80. Lewy nawrót za słupek.
Cześć, dzisiaj jest sobota, zaczynamy właściwą część Tarmac Masters. Jedziemy tutaj treningowo. Wczoraj jechaliśmy prolog dwukilometrowy po mieście Sobótka. Miałem niestety małe problemy z hamulcami, coś nie działało. Teraz to już naprawiliśmy i za pół godziny ruszamy na pierwszą pętlę. Na 8-kilometrowy odcinek i 6-kilometrowy odcinek Śmiałowice. Odcinek Wirki, czyli ten pierwszy 8-kilometrowy, dosyć kręty, ale są szybkie partie, natomiast Śmiałowice to już naprawdę bardzo szybkie partie z szczytami i różnymi mostami. Trochę syfu, ale myślę, że będzie ok. Pojedziemy pierwszą pętlę dosyć spokojnie, aby zobaczyć, z czym to się je. Później będziemy się zastanawiać, co robić.
I 4 prawy zły uskok na główną. Przechodzi 5 lewy średni do szczytu. I 30 w dół, hamowanie z drogi, 1 lewy wąsko syf. 1 lewy wąsko syf.
Znajdujemy się w tej chwili na drugiej eliminacji Tarmac Masters. Tak jak bardzo często o tym mówimy, naszym celem, celem zespołu chłopaków jest to, żeby ścigali się jak najszybciej w rajdach. Dlatego skorzystaliśmy z zaproszenia organizatora, żeby chłopaki testowo przejechali Tutaj eliminację w Sobótce. Jesteśmy całym zespołem, jest naprawdę bardzo wymagająca, bardzo szybka trasa, dlatego teraz jesteśmy na etapie oczekiwania po pierwszej pętli. Miejmy nadzieję, że wszyscy dojadą w całości, nie będzie żadnych przygód ani problemów technicznych, ponieważ wiadomo, że to jest nasze takie pierwsze przetarcie z prawdziwymi odcinkami specjalnymi, więc tak naprawdę wszystko zobaczymy po pierwszej pętli i będziemy dostosowywać nasze pomysły, strategie na podstawie tego, co chłopaki wyniosą z tego przejazdu.
Jesteśmy już po pierwszej pętli. Odcinki mi się bardzo podobały, ponieważ są bardzo techniczne, ale też jest bardzo dużo prostych, w których można się dużo napędzić i potem są mocne dohamowania do dwójkowych zakrętów. Fajnie jest się przesiąść z crosskarta do auta, bo jednak nie będę ukrywał, że troszkę wolę jeździć autem niż crosskartem, bo jednak w rajdach się dzieje bardzo dużo i nie jest aż to tak przewidywalne. Mam takie nastawienie, że chciałbym utrzymać tempo, choć nie ukrywam, że jest kilka miejsc do poprawienia, których chciałbym poprawić, ale nie będę jakoś jechał specjalnie zbyt szybko, żeby potem po prostu nie było żadnej awarii ani wypadnięcia z trasy.
5 prawy słupek do 4 prawy. 90 i uwaga, już hamuj lewy do lewy 90 na most.
Jesteśmy po dwóch pętlach. Niestety u mnie nie udało się przejechać piątego OS-u z racji na awarię chłodnicy. Ale żeśmy naprawili i pojedziemy dalej. Na trasie było kilka ratowań, ale wszystko dobrze. Wszystko, jestem cały, auto całe, nic nie było uderzone, wszystko wymierzone. Ratowania wynikały po prostu z dobrej, szybkiej jazdy, dyktowane przez profesjonalnego pilota. Z nowym pilotem bardzo dobrze mi się współpracuje, bardzo dobrze się jeździ i szybko się jeździ.
W lewo wzdłuż do 6 lewy.
Emocje, jakie mi towarzyszyły, no to przed samym wyruszeniem, no to trochę taki strach, a później to już emocje, wiadomo, były, ale takie złe emocje opadły. Już później się bardzo fajnie jechało, odcinki bardzo szybkie, takie bardzo techniczne też.
Odcinki były bardzo wymagające, najdłuższy miał 8 km. Kilka zawodników się o tym przekonało. Na początku miałem dosyć duży stres, ale potem już z odcinka na odcinek było coraz lepiej. I cóż, bardzo się cieszę, że udało mi się ten rajd ukończyć.
To były bardzo wymagające i dużo uczące kilometry, ponad 50 kilometrów OS-owych. Dużo mnie to nauczyło, dużo radości, trochę strachu, bo pierwszy raz jechałem w takim rajdzie, gdzie jedziemy z dojazdówkami i mamy więcej niż jeden odcinek. Cieszę się z mety i mam nadzieję, że to jest dobry początek tej drogi.